Ej! Wstawać! Wypadź stąd, nasze miejsce! A ten co?
Musicalem Otwórz młodzież z grupy Pod Niebem Jabłonowskiego Centrum Kultury zmierzyła się z tematem hejtu oraz braku tolerancji.
Ale spójrzcie, jak się pięknie boją. Uchodźcy. Uchodźcy. Uchodźcy.
No hejt to się bierze, jak ludzie zazdroszczą czegoś, że jak ci ludzie, którzy hejtują, zazwyczaj nie robią nic i narzekają i obrażają tylko tych, którzy chcą coś zrobić, chcą jakoś działać. No i po prostu tak zazdrości, może to się dzieje. No i czy krzywdzi, no widać po wielu sytuacjach, że hejt często krzywdzi albo często nawołuje do nienawiści innych ludzi. Zazwyczaj on się pojawia w internecie, bo najprościej jest hejtować przez internet, bo ludzie są anonimowi.
Bliskość świąt powoduje, że staję się coraz bardziej szczęśliwy. A wraz z tym szczęściem narasta we mnie bunt. Nie jestem etykietą. Od dziś jestem wolny. Nie dam się etykietować ani szufladkować. Przestańmy przyklejać etykiety. Przestańmy pakować ludzkie indywidualności w szuflady. Jesteśmy wolni!
Ja uważam, że hejt się bierze z rywalizacji o lepsze miejsce i z nienawiści oraz zazdrości. Ktoś komu zazdrości swoich umiejętności, talentów i różnych innych umiejętności.
Słowo może uskrzydlać, ale złe słowa mogą też niszczyć.
Ja, moi drodzy, jestem ofiarą hejtu już od blisko 4 lat. Ja, moja rodzina, moi najbliżsi. Szanowni Państwo, to, co się dzieje z człowiekiem, który jest hejtowany, to jest coś strasznego. Prosiłbym, abyśmy naprawdę zaczęli na siebie patrzeć z większą życzliwością. Przede wszystkim, moi drodzy, żebyśmy patrzyli na siebie jak na człowieka. Nie musimy akceptować czy też mówić tym samym językiem w sensie upodobań i tak dalej, ale bardzo proszę, abyśmy naprawdę szanowali siebie, bo ten szacunek tak naprawdę należy się nam wszystkim.
Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż Mieści się wiele zła. I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek.
W dzisiejszych czasach tak często człowiek człowiekowi wilkiem, a tak często brakuje człowieka w człowieku. Często zastanawiam się, dokąd zmierza ten świat. Dlaczego przez ludzi przemawia taka mowa nienawiści? Kochani, myślę, że jeżeli każdy z nas chociaż cząsteczkę dobra wniesie do życia drugiego człowieka, świat może naprawdę stać się lepszy. I dziwny świat zamieni się w również lepszy i wartościowy świat.
Przyszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie.